Trenerze, przegrywamy spotkanie z Orłem Ryczów 0-1. Wiadomo, punktów nie mamy, ale dzisiejszej gry, dzisiejszego zaangażowania, czy zaangażowania nigdy naszej drużynie nie brakuje, ale dzisiejsza gra, mimo tego niekorzystnego wyniku, była fajna. Jak trener to ocenia?
No na pewno z takiej perspektywy emocjonalnej taka porażka boli, bo to nie jest pierwsza porażka w tej rundzie, gdzie naprawdę dobrze wyglądamy z piłką przy nodze, dobrze wyglądamy bez piłki przy nodze. Są momenty, kiedy przeważamy, kiedy dominujemy, jesteśmy odważni. Oczywiście są też momenty, kiedy to rywal dominuje, natomiast no, z perspektywy meczu jest to mecz bardzo mocno na styku. I jeden detal przesądza o jego losach. No i niestety znowu przegrywamy 1-0 po babolu, znaczy po babolu, no po rykoszecie, po bramce totalnie przypadkowej, co boli podwójnie. Natomiast z perspektywy takiej po prostu ludzkiej, no to ja jestem zadowolony, no nie ma co ukrywać, że mieliśmy świadomość, z jakim rywalem gramy, jak dużo jakości ma w swoich szeregach drużyna z Ryczowa, jakie ma cele, jaki profil zawodników ma, a ma naprawdę dobrych, dobrych zawodników, takich jakościowych piłkarsko, chcących grać piłkę. I na to byliśmy bardzo mocno przygotowani. Z takiej perspektywy taktycznej, no to wiedzieliśmy, że w otwarciu będziemy mieli przewagę +1, a momentami +2 i staraliśmy się bardzo mocno grać od tyłu i wpychać piłkę do takiej dalszej diagonalnej dziewiątki. Naprawdę dobrze to wyglądało. Kilkukrotnie od tyłu byliśmy w stanie wyjść płynnie, albo i kilkunastokrotnie wyjść płynnie z piłką ziemią. Więc jeżeli chodzi o taką kulturę gry, to naprawdę nie mamy się czego wstydzić. W fazach i momentach, kiedy tej piłki nie mieliśmy, też dobrze broniliśmy nisko, dobrze broniliśmy pole karne, domykaliśmy centrum, wypychaliśmy ich do zewnątrz, wiedzieliśmy, że jest to drużyna, która raczej będzie grała po obwodzie, nie będzie grała tak bezpośrednio. No i w tych momentach, kiedy nie mieliśmy piłki, na ile tylko byliśmy w stanie, się przeciwstawialiśmy. I dzięki temu rywal oczywiście miał kilka uderzeń, natomiast duża część tych uderzeń była po prostu w Zagóra. Gdzieś tam dobrze wyblokowywaliśmy długi słupek, Zagór łapał krótki. No organizacyjnie po prostu wyglądało to dobrze. No i przerwa kończy się wynikiem 0-1. Druga połowa, mieliśmy taki swój cel, żeby w ostatnich dwóch meczach drugiej połowy wyglądały zdecydowanie gorzej. Chcieliśmy w tym razem udowodnić, że jesteśmy w stanie zagrać obie połowy równo i na dobrym poziomie. I naprawdę, o ile początek tej drugiej połowy, naprawdę ta jakość rywala nas trochę stłamsiła, przegrywaliśmy pojedynki 1 na 1 wokół szesnastki, dużo rywal miał stałych fragmentów gry. Wybroniliśmy, wyczekaliśmy ten ciężki moment i druga część drugiej połowy to naprawdę była już przyjemność, jeżeli chodzi o taką kulturę, posiadanie. Rywal miał bardzo trudno, żeby nas złapać w pressingu, bardzo trudno nas miał zepchnąć do zewnątrz, bo praktycznie nie dawaliśmy się spychać do zewnątrz, tylko cały czas trzymaliśmy piłkę w centrum. Mieliśmy kilka kierunków grania.
Stworzyliśmy sobie kilka sytuacji, kilka dobrych, bardzo dobrych, no niestety po dośrodkowaniach głównie, no i niestety nie udało się zdobyć bramki dającej upragniony remis. Podsumowując jednym zdaniem, na pewno przykro po raz kolejny, bo grasz dobrze i przegrywasz. No jednocześnie musimy być świadomi miejsca, w którym jesteśmy i w tabeli z rywalem, jakim graliśmy, i naprawdę uważam, że możemy być z siebie dumni za postawę przeciwko tak mocnemu rywalowi. Jedyne co możemy i musimy to kontynuować regularną pracę w taki sam sposób jak teraz i wierzę, że no, w perspektywie czasu nam to musi oddać.
Trenerze, dzisiaj chyba szybka, wymuszona zmiana, bo jeszcze w pierwszej połowie z boiska dosyć wcześnie musi zejść Mateusz Cięciwa. Pierwsze, no organizacyjnie, no to wiadomo, że trzeba było coś zmienić, a drugie coś, co Mati się, na co się narzekał, o, nazwijmy.
No mięsień czworogłowy, chyba naciągnięcie albo naderwanie mięśnia czworogłowego. Wiemy, że wraca po urazie kolana, więc od razu zareagowaliśmy zmianą. No ciężko coś powiedzieć na ten moment. Zobaczymy, jak to wszystko się okaże po badaniach.
A tutaj już taki mały, bardziej promyk słońca. Po długiej przerwie do składu wrócił, do drużyny wrócił Konrad Kuliszewski. Jak trener oceni to wejście, ten powrót?
Nie, no, ja się bardzo cieszę, drużyna też się cieszy, bo Kondzio jest taką dobrą duszą tej szatni zawsze i jednak jego doświadczenie jakoś ma taki nieszablonowy styl gry, a my potrzebujemy czegoś momentami nad stan, więc ja się bardzo cieszę oczywiście, że Kondzio wraca na spokojnie. Ten uraz był dość mocno dla niego traumatyczny, nieprzyjemny życiowo, dlatego nie wywieramy na nim żadnej presji, po prostu pomalutku się wprowadza i wierzę, że jeszcze będziemy mieli z niego dużo korzyści. Ja się osobiście bardzo cieszę, że do nas wrócił.
Tak jak my wszyscy. Trenerze, jeszcze wybiegając już troszkę do przodu, za tydzień mecz z Watrą Białka Tatrzańska. No wiadomo, że wychodzimy zmotywowani tak samo jak na Orła Ryczów i każdą inną drużynę, ale coś więcej o tym meczu?
No, jeżeli chodzi o Watrę, no to będziemy ich analizować teraz w trakcie tygodnia. Najpierw zakończymy sobie mecz z Ryczowem i skupimy się na rywalu kolejnym. Wiem, że jest to drużyna ofensywna, też chcąca grać w piłkę z takim nastawieniem proofensywnym, ale jednocześnie ma też kilka wad, które będziemy chcieli które będziemy starać się wykorzystać. Na pewno będziemy chcieli dobrze się do tego meczu przygotować i wierzę, że w tamtym meczu nie tylko powalczymy, ale przede wszystkim wywalczymy 3 punkty.
Trenerze, też wszyscy na to liczą, a jeszcze kończąc ten wywiad, nie wiem czy trener, bo wiadomo, że ta porażka gdzieś odcina zawsze głowę, ale dzisiaj kibice, którzy byli na stadionie, nagrodzili naszą drużynę brawami za tą grę i za to zaangażowanie, także Trybuny też dziś doceniły to jak drużyna grała.
Myślę, że to bardzo cieszy i to powinien być taki mały, mały promyczek i sygnał dla zawodników po prostu, że jeżeli będą dalej kontynuować tą pracę i ten sposób gry tak kreatywny, to ludzie to widzą, ludzie to doceniają i naprawdę oni się rozwijają z każdym treningiem, z każdym meczem. I oczywiście, że zawsze brak punktów boli, bo jak spojrzymy na suchą tabelę, no to może nie wygląda to tak wybitnie, ale ja wiem, że to jest proces i musimy po prostu kontynuować to, co robimy do tej pory.
Wierzymy w to, trenerze, życzymy powodzenia, dziękujemy.
Dziękuję bardzo.